Wątpliwości, które pojawiły się tuż po y, ogłoszeniu wyników wyborów, te wątpliwości y, zgłaszane przez niektóre komisje wyborcze, jeśli chodzi o nieprawidłowości w liczeniu głosów, y, one wywołały także nie tylko falę komentarzy, y, dużą falę protestów y, organizowanych, spontanicznych, jeśli chodzi o y, y, wyniki wyborów, a także pewne y, y, eksperckie opinie na temat tego, co powinny zrobić instytucje, od których zależy dalszy ciąg zdarzeń po wyborach. Te instytucje to Sąd Najwyższy, marszałek, oczywiście Państwowa Komisja Wyborcza. Akurat rząd czy premier nie ma tutaj bezpośredniego wpływu na to, co, jak wygląda proces uznawania lub nieuznawania ważności wyborów. Ale ponieważ pojawiły się te wątpliwości, to oczywiście tak, zadałem pytanie dość, dość zasadnicze, jak oceniają całą sytuację i czy w związku z tym pan marszałek ma zamiar, nie, nie czekając na inne rozstrzygnięcia, zwołać Zgromadzenie Narodowe i doprowadzić do zaprzysiężenia prezydenta elekta. I pan marszałek, i pan mar...
Przepraszam, a czy w tym pytaniu była taka opcja, żeby nie zwoływać może tego zgromadzenia?
Ja jak zadaję pytanie, to po to, żeby uzyskać odpowiedź, a nie sugerować opcję. Jakby, jak ma, mam stanowisko, to je wyrażam jasno i, i zdecydowanie. I pan marszałek Hołownia, ale także pan marszałek Czarzasty i pan y, wicepremier Kosiniak-Kamysz y, zdecydowanie i jednoznacznie y, y, wygłosili opinię, że niezależnie od tego, co dalej się będzie działo z, ze sprawdzaniem w komisjach i liczeniem głosów, powinno dojść do zaprzysiężenia. Więc y, dla mnie temat był zamknięty. Niezależnie od moich wątpliwości i pytań, jakie się pojawiały, to marszałek Sejmu podejmuje decyzję o zwołaniu Zgromadzenia Narodowego i zaprzysiężeniu prezydenta elekta i ja tego nie mam zamiaru kwestionować.
Pan